Hej, cześć i czołem. Witam was w kolejnym materiale z Last War. Jak pamiętacie lub wiecie, lecimy z serią poradnikową. Jeśli macie pomysły na kolejne poradniki lub co dokładnie chcecie, piszcie. Jak najbardziej będę się starać na bieżąco. Co prawda ja też mam zaplanowane pewne odcinki, więc przykładowo niektóre odcinki się przesuwają w czasie. Wiem, pamiętam o nich, nie martwcie się. A w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jacy bohaterowie, dokładniej mówiąc, są najlepsi w jakim ustawieniu. Zapraszam was do materiału i pamiętajcie, żeby zostawić coś po sobie. Zaczynamy! Zaczynając od pierwszego składu, który w 99,9% graczy zasadniczo będzie składać się z 5 tanków. Dlaczego? Ponieważ w tej grze, zależnie od tego, jaki mamy typ jednostki, w tym przypadku mamy trzy typy jednostek, czołgi, artylerię oraz helikoptery, czyli aircrafty, mamy zasadniczo buffy. Jeżeli zdobędziemy 5 jednostek tego samego typu, wszystkie te jednostki mają zwiększone HP, atak oraz defensywę o 20%. Więc to byśmy chcieli ułożyć, jeżeli chodzi o najlepsze składy. Rzecz jasna, chcecie celować w posiadanie 5 czołgów, 5 samolotów oraz 5 artylerii. Jakie dokładnie te czołgi mają być? Już śpieszę wam z pokazaniem i wyjaśnieniem, dlaczego tak, a dlaczego nie inaczej. Zacznijmy sobie od najlepszego ustawienia czołgów, czyli jakie czołgi są najlepsze i dlaczego takie. Otóż najlepszym ustawieniem czołgów na obecną chwilę jest ustawienie takie, jak tu widzicie, czyli Murphy oraz William w pierwszej linii jako dwa najsilniejsze tanki z kategorii czołgów. Jeżeli chodzi o linię tylną, mamy tam do czynienia z Marshallem, który jest jednostką buffującą, Kimberly jednostką ofensywną oraz Statesmanem, który jest również jednostką ofensywną. W porównaniu Statesmana do Kimberly uważam, że Kimberly robi znacznie, znacznie więcej obrażeń i jest znacznie szybciej dostępna w grze. Jednakże mimo wszystko obie te jednostki zadają bardzo duże obrażenia i są kluczowe do zdominowania przeciwnika.
Zmieniłem otóż teraz formację. Dla osób, które grają za darmo, bądź grają połowicznie za darmo, ponieważ uważam, że Kimberly jest warta do zakupu pod każdym względem i to 5 zł jest warte swojej ceny. Jednakże, jeżeli kupiliście tylko Kimberly, to z początkowej fazie gry najlepszym ustawieniem będzie takim, jakie macie teraz przed oczami, czyli Murphy jako nasz tank, który jest dostępny bezpośrednio po rozpoczęciu rozgrywki z tawerny do wylosowania. Violet, która jest równie silnym tankiem i tutaj zostawię wam wybór między Violet oraz Scarlet, które obie są dość silnymi tankami, jednakże uważam Violet lepszą z kilku powodów. Po pierwsze, ma większe obrażenia, jeżeli chodzi o PvE, czyli starcia z zombiakami, czyli wszelkiego rodzaju starcia z zombiakami na arenach i tym podobnych wydarzeniach, w których możemy toczyć walki z PvE. Natomiast Scarlet z kolei ma lepsze statystyki defensywne, czyli lepiej się sprawdza poniekąd w starciach z graczami. Mimo wszystko Violet wygrywa też w tym stosunku ze względu na to, że w następnym czasie, po pewnym aspekcie czasu, dostajemy Williama jako zamiennik tych postaci. Więc niezależnie których nie wybieracie w tym momencie, w późniejszym czasie zostanie to zmienione. Przechodząc do tylnej linii, która zasadniczo nie zmienia się zbyt wiele, ponieważ mamy w niej standardowo Marshalla, który jest dostępny po 23 dniu serwera istnienia. Zostaje on dodany wtedy do tawerny, jest też dostępny wcześniej, tydzień wcześniej, do zdobycia poprzez zakup Battle Passa. Jeżeli chodzi o Kimberly, to tak jak wspomniałem wcześniej, jeżeli nie planujecie jej kupować, będziecie musieli na nią poczekać. Jednakże uważam, że zakup Kimberly jest niesamowicie istotnym aspektem i wartym przemyślenia. No i na samym końcu Mason. Mason w moim przypadku jest złoty, nie przejmujcie się tym. Będziecie mogli go zamienić w sezonie pierwszym. Jednakże jest on jednym z najlepszych fioletowych DPS-ów względem czołgów. Tak one się prezentują i taki skład byście chcieli mieć na początkowej fazie rozgrywki i kolejno go rozwijać poprzez dodawanie kolejnych złotych postaci, tak aby osiągnąć takie zestawienie właśnie.
Następnie przejdziemy do zestawienia naszych samolotów. Jeżeli chodzi o samoloty i ogólnie zestawienie drugiej jednostki. Jeżeli chodzi o początkową fazę gry, nie będziecie dążyć do tego, aby wasza druga jednostka miała jakkolwiek parcie do walki. Zasadniczo druga jednostka na początkowej fazie walki jest bardziej skierowana do farmy oraz zbierania zadań i tego typu rzeczy. Druga jednostka z reguły nie walczy, a nawet rzekłbym, ona wcale nie walczy, dopóki nie władujecie w tą grę trochę czasu lub trochę pieniędzy. Bowiem wszystko, co robicie, opiera się z reguły na pierwszym składzie i na maksymalizowaniu jednego typu jednostek. W moim przypadku były to czołgi, rzecz jasna możecie zmaksymalizować sobie samoloty również jako pierwsze, jednakże w tym celu będziecie musieli spędzić trochę więcej czasu, ponieważ samoloty wchodzą do rozgrywki nieco później. A przechodząc, jeżeli chodzi o najlepszy skład, jaki jest możliwy w grze obecnie, składa się on kolejno z... Tutaj niestety nie jestem pewny dokładnych nazw, dlatego będę musiał sobie je wygooglować, ale tak jak widzicie, dwa tanki z przodu samolotowe, czyli Carly oraz nasz blondyn. I na tyle mamy trzy kolejne helikoptery. W tym, że Diva, czyli nasza środkowa postać, którą jak widzicie mamy ją na 5 gwiazdkach. Z całego tego grona jest ona najwcześniej dostępna i jest ona dostępna zasadniczo za darmo, więc powinniście się w nią zaopatrzyć, jeżeli będziecie mieli na to okazję. Dokładniej mówiąc, pojawia się ona w loterii w drugim tygodniu rozgrywki. Możecie to zobaczyć sobie w materiale dotyczącym krok po kroku i dotyczącym drugiego tygodnia, w którym właśnie ją sobie losujemy i zdobywamy oraz ulepszamy ją do jednej gwiazdki niemalże. Jeżeli chodzi o pozostałe samoloty zasadniczo, nie zdobędziecie ich za szybko, za darmo, ponieważ one będą wam dostępne dopiero po ukończeniu pierwszego sezonu. Więc zasadniczo, jeżeli chcecie grać za darmo i chcecie kierować się na samoloty, musicie się szykować na to, że zasadniczo nie rozwiniecie ich przed upływem paru dziesięciu dni w grze. Więc musicie być cierpliwi i stopniowo dążyć do tego, żeby to zdobyć. Jeżeli chodzi z kolei o darmowe ustawienie, myślę, że w tym darmowym ustawieniu za wiele nie mam co zmieniać, ponieważ jedynym, co by można było zmienić, to jest zastąpienie tych, których mamy tu złotych, tymi fioletowymi, którzy są dostępni od początku. Bo zasadniczo Divę oraz naszą tą właśnie postać, której nazwy już zapomniałem, a która się tam wam pojawi pewnie, możecie zdobyć na początku, no a te pozostałe postaci będziecie się męczyć.
Więc tak by się prezentowało najlepsze oraz najbardziej ekonomiczne ustawienie samolotów, więc przejdźmy do ostatniego ustawienia, którym są artylerie. No i jesteśmy przy naszym ostatnim ustawieniu. Jeżeli chodzi o to ustawienie, również tutaj powiem Wam, że trzecią jednostkę na bank nie macie co inwestować. Jeżeli chcecie, to się skupiacie tylko i wyłącznie na jednej jednostce typie. Powtórzę to kilkukrotnie w tym materiale i żeby Wam się to wpoiło w głowę, ponieważ jest to gra opierająca się w głównej mierze na sile pierwszej floty. Flota może nie jest to do końca poprawne stwierdzenie, ponieważ jest to do jednostek morskich, jakby ktoś się faktycznie czepiał do mnie. Jednakże pierwszy skład powinien być najsilniejszy, składający się z 5 jednostek tego samego typu, z najlepszym ekwipunkiem, najlepszymi gwiazdkami i najlepszymi skillami. No ale jak ktoś chciałby sobie rozwinąć artylerię, to śpieszę Wam z pomocą. Jeżeli chodzi o artylerię, sprawa się komplikuje, ponieważ trzy postaci, czyli nasze dwa tanki z przodu oraz artyleria damage'owa z lewej strony, które sobie teraz zdejmiemy, te trzy pojazdy zasadniczo są dostępne w późnej fazie gry za darmo. Czyli to jest ta sama sytuacja co z samolotami. Rzekłbym, że artylerie nawet są cięższe do zdobycia niż artylerie. Czyli właśnie powiedziałem masło maślane, jak dobrze się orientuję. Artylerie są zasadniczo najgorsze do zebrania i zasadniczo w sumie są najgorsze ze wszystkich jednostek, jakie możecie rozwijać. Dlaczego? Otóż artylerie otrzymują 20% więcej obrażeń od czołgów więcej, niżeli samoloty zasadniczo. Jak zobaczycie sobie na kontrach, macie czołgi kontrujące artylerię, artylerię kontrujące samoloty i samoloty kontrujące czołgi. Czyli zasadniczo, jeżeli postanowicie pójść w artylerię, co jest głupotą w sumie, w momencie kiedy na początku rozgrywki dostajecie same czołgi oraz macie najlepszy rozwój tych czołgów, wtedy możecie być prawie że pewni, że będziecie przegrywać w tą giereczkę, ponieważ będzie wam mega ciężko się rozwinąć i zasadniczo będziecie mieli mega tyły, ponieważ większość starć będziecie przegrywać przez te kontry, a te kontry robią dużo. No ale jeżeli chodzi o zestawienie takie darmowe, no to tu jest problem, ponieważ zasadniczo nie ma żadnego fioletowego tanka z artylerii. Mamy tylko jednego tanka fioletowego, co oznacza, nie skompletujecie za darmo pięciu nawet takich średniej jakości bohaterów artylerii. Jak sami zresztą widzicie, mamy tylko 4 postacie, które są poniżej złotego koloru.
Jeżeli chodzi o postacie, które możemy zdobyć za darmo, no to jesteśmy wśród nich bodajże, jesteśmy w stanie wśród nich zrobić dwa DPS-y, czyli naszego Teslę oraz pana pośrodku, którego mamy. I to są dwie jedyne złote postacie, które jesteśmy na wczesnej fazie w stanie zdobyć. Więc zasadniczo artylerię to jest największy syf, jaki możecie zrobić na początek rozgrywki. Nie inwestujcie w nie. Jeżeli musicie je ulepszyć, to tylko po to, żeby zdobyć punkty do eventów lub wykorzystać shardy, które do postaci tych macie. W innym przypadku nawet nie patrzcie na ten typ postaci i starajcie się skupiać czy to na czołgach, czy to na samolotach, ale tylko na jednej i tej samej typie jednostek. Więc podsumowując, pamiętajcie, skupiacie się na jednym typie jednostek, ulepszacie na początek DPS-y, czyli skupiacie się przede wszystkim na tylnej linii, ponieważ tylna linia ma znacznie większy impact na rozgrywkę niż przednia, ale chcecie zdobyć przynajmniej trzeci poziom, czyli 3 gwiazdki na wszystkich jednostkach w składzie. Tak się prezentuje ustawienie jednostek, tak się prezentują najlepsze kombosy. Co do złotych bohaterów, szerzej jeszcze zrobię jeden materiał, bo go jeszcze nie skończyłem. I ja Wam dziękuję. Mam nadzieję, że materiał był klarowny i się Wam spodobał. Tak więc trzymajcie się, do usłyszenia, na razie i hejka.